Witam Państwa, plantacja cebuli z dymki. Cebula wygląda bardzo ładnie. Jest troszeczkę wciornastka. Jest czysto, nie ma chwastów. Są jakieś pojedyncze objawy stemphylium. Tutaj Państwu właśnie pokazuję na niektórych liściach. Pogoda była mączniakowa. Zrobiliśmy tutaj zabieg preparatem Movento w ilości jeden przecinek sześć litra w niewielkiej ilości wody, trzysta litrów ze zwykłym zwilżaczem z Superamem. Producent nie miał nic innego, nie miał trendu, więc dał Superam. Wcześniej przed tym został zrobiony zabieg preparatem Movento w ilości zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra właśnie na wciornastka. Też małej ilości wody, tam dwieście do dwieście pięćdziesiąt litrów. Wciornastek jest, są larwy, ale on już nie powinien żerować. Zabieg został wykonany w sobotę, dzisiaj mamy piątek, więc minęło przynajmniej sześć dni, więc ten preparat już jest, rozszedł się po roślinie, już działa. Wciornastek, z tego co zauważył producent, nie jest aż tak aktywny w tym momencie, jeżeli chodzi o larwy. Jest go sporo, tak, ale nie ma, nie ma tutaj większego, większego problemu. Teraz jeszcze trzeba zabezpieczyć cebulę na, na stemphylium. Przed mączniakiem na dwa tygodnie mamy zabezpieczoną. Można byłoby dać kontakt. Kiedyś można było dać mankozeb, teraz nie ma niestety mankozebu, więc co można dać? Można dać Luna Experience w dawce zero przecinek sześć litra z trzema kilogramami siarczanu magnezu, dołożyć troszeczkę protektora, żeby tą cebulę dobrze owoskować i będzie zabezpieczona też przed stemphylium. Proszę Państwa, rozmawialiśmy z producentem o podlewaniu. No, jest po większych opadach deszczu, więc jeszcze ten tydzień nawet przy ciepłej temperaturze cebula powinna, powinna wytrzymać. Jeżeli nie będzie padać ten cały tydzień, to następny, to wtedy trzeba będzie podjąć decyzję o nawadnianiu i ewentualnie wysypaniu jakiegoś nawozu wieloskładnikowego typu Unika, kalcium. Mamy w tym momencie już po połowie czerwca, więc główka będzie budowała się dość intensywnie, będzie potrzebny potas, niewielka ilość azotu i, i wapń.